Ale jest tutaj, jest tutaj taka... Cześć, witajcie. Przychodzę do Was z zapowiedzianym na Instagramie unboxingiem kalendarza zagranicznego, adwentowego, który przyszedł do mnie dosłownie w piątek z Wielkiej Brytanii. Jest to kalendarz feelunique. Jest to taka brytyjska, w zasadzie europejska można powiedzieć, bo ma odpowiedniki w różnych krajach, strona, która oferuje w swoim asortymencie, ma tysiące, liczone chyba w pięćdziesięciu tysiącach marek produktów w sprzedaży kosmetycznych, pielęgnacyjnych, akcesoria różnego rodzaju, mnóstwo tego jest. I właśnie ta strona też wypuszcza swój kalendarz adwentowy. W tamtym roku również taki kalendarz był, w tym roku zdecydowałam się go kupić, wobec tego pokażę Wam, jaka tam zawartość jest. Jeszcze tylko tak gwoli spisu treści, na samym końcu tego filmiku będzie losowanie. Wyniki rozdania będą tego, które w jeszcze poprzednim filmiku na moim kanale ogłosiłam. Wobec tego, jeżeli jesteście zainteresowani tylko rozdaniem i wynikami, to śmiało przesuwajcie pod koniec filmiku i zobaczycie, kto wygrał. Ten kalendarz kosztował mnie, powinien kosztować dziewięćdziesiąt pięć euro, natomiast ja mam kod zniżkowy i też Wam ten kod zniżkowy podlinkuję pod spodem, wypiszę i dzięki temu zaoszczędziłam dziesięć procent ze swojego zamówienia, wobec tego zapłaciłam osiemdziesiąt pięć, mniej więcej osiemdziesiąt pięć euro. Dorzuciłam jeszcze do zamówienia um, serum z The Ordinary Argireline Solution dziesięć procent, bo miałam już to serum, jest świetne, a to serum dorzuciłam do zamówienia dlatego, żeby mieć darmową przesyłkę, bo darmowa przesyłka jest od dziewięćdziesięciu euro. Kosztem dodatkowego produktu można po prostu zaoszczędzić na przesyłce, która bodajże kosztuje i tak cztery i pół euro, więc nie jest to aż tak dużo jak na międzynarodową wysyłkę. Nie przedłużając, przechodzimy już do rozpakowywania. Tak prezentuje się już otwarty kalendarz. Prawda, że piękny. Ostatnio Look Fantastic miało kosmiczną edycję, natomiast to wygląda zdecydowanie kosmicznie. Niestety konstrukcja jest dosyć niestabilna, <laughs> więc mam nadzieję, że nie zawali się to na mnie. I przechodzimy do jedyneczki. O, jeszcze się trzyma. Dosyć lekka ta jedyneczka. Zobaczymy, co jest, co jest wewnątrz. Glittergazm, <laughs> czyli prawie jak glitterowy orgazm. No nie wiem. Red Hot Ready. Nie ma żadnej karteczki w środku, także nie powiem Wam. Glitter Lip Topper. O, jest. Przez te brokaty to tak w ogóle słabo widać cokolwiek. Glitterowy topper w kolorze czerwonym, chociaż pewnie koloru nie daje zbytnio, tylko ten glitter jest w takim kolorze. Mam nadzieję, że dwójka będzie lepsza, bardziej wpisze się w moje gusta pielęgnacyjne, bo ja bardziej wolę pielęgnację. Gdzie jest dwójka? Jest w ogóle dwójka? O, jest. Super, dali dwójkę na sam dół, żeby cała konstrukcja się jeszcze bardziej zawaliła. Nie, może ktoś to tak projektował, żeby wyjmując nie zawalało się. Tutaj taka Ale te opakowanka są w ogóle świetne. O, to jest jakiś kremik. Brazilian Bum Bum Cream. Hmm. <laughs> Nazwa tak brazylijska. Szybko wchłaniający się krem do ciała. O, chyba widziałam na ich stronie taką dużą wersję tego. Taki kremik do ciała, jeżeli będzie bogaty i dobrze nawilżał, to myślę, że świetna opcja, żebym wzięła teraz ze sobą go na urlop. Trójka jest naprawdę bardzo lekka. Wszyscy z pewnością znają ten produkt. Są to rzęsy sztuczne z Ardell. Ja ogólnie nie jestem fanką rzęs, sztucznych rzęs. Sama sobie za bardzo ich nie doklejam, chyba że naprawdę mam jakąś ogromną okazję, jakieś wesele czy coś. Na plus jest, że jest klej do rzęs. Gratis. Pytanie. A, to jest taki mini, mini z Duo. Czwóreczka. Czwórka też jest na górze, więc nie zrobię krzywdy konstrukcji. Coś konkretnego. Ultra Repair Cream z First Aid Beauty. Apply as needed from head to toe. <laughs> Czyli w zasadzie taki uniwersalny krem. Od góry do dołu można się nim wysmarować. Ciekawe. Krem, który sprawdzi się zarówno na twarzy, jak i na, na ciele. Skład jest w miarę porządku, no. Myślę, że nie jest zły i pojemność to jest pięćdziesiąt sześć gram, więc dosyć spory. Kremik w czwórce był. Piątka jest bardzo lekka, znowu, niestety. A, ale jest tutaj. Jest tutaj taka mały wypadek przy pracy i kalendarz postanowił położyć się spać. I w ten sposób już niech zostanie, bo trochę strach. I mamy tutaj spray, który już miałam z edycji limitowanej Look Fantastic Russian Doll, tylko w takiej małej formie pięć mililitrów. Ja mam w pojemności siedemdziesiąt pięć mililitrów ten swój. Jest to Deep Sleep Pillow Spray i powiem wam szczerze, ja się uzależniłam od tego i nie potrafię już pójść spać bez tego zapachu. Spryskuję sobie tak solidnie poduszkę i czasem nawet kołdrę. Ciekawa jestem, czy pachnie tak samo. Tak, pachnie tak samo. Lawenda. Już biorę szósteczkę, te opakowania w ogóle same się rozpakowują. Jest to Aveda Beautifying Composition Oil. Jest to olejek do ciała, do kąpieli i do skalpu. No i z tego widzę po składzie, to po prostu mam mnóstwo w sobie olejków różnego rodzaju. Mm, czuję olejek eteryczny. Ciekawa jestem, do czego będę to stosowała. Poczytam na jego temat oczywiście. Mam, mam odrzucać to na łóżko. Co jest w siódemeczce? O!
W siódemeczce jest inika Loose Mineral Blush. Ha, mineralne rzeczy są zawsze na propsie. Róż mineralny. Jeszcze różu mineralnego nie miałam, ale wiem, że one są bardzo intensywne i trzeba z nimi uważać, żeby nie przesadzić. Wygląda... Wygląda konkretnie. Jakby się nim wymazać, to z pewnością y, można by było sobie zrobić konkretne rumieńce. Niby to jest Blooming Nude. I bardzo możliwe, że tylko wygląda tak w opakowaniu, a w rzeczywistości jest ym, lżejszym kolorem, bo ma być to taki nude. I chyba nawet to jest taki bardziej mój kolor, taki koral pomieszany z różem. Coś, coś takiego, co lubię. No i bardzo ładnie wygląda opakowanie. Ciekawa jestem ceny tego. O, coś z Nuxa. Ultra Comforting Face Balm. Wydaje mi się, że jest to, skoro to jest balsam do twarzy, no to, to pewnie to jest w formie maski, ma piętnaście mililitrów i ma odżywiać, wygładzać, ym, pomagać reperować <laughs> i reperować jakieś uszkodzenia. I wszystkie opisy tych produktów znajdziecie też w opisie. Też linki do tych produktów Wam dam i oczywiście na sam koniec podliczę też wartość całego boksa w oparciu o pojemności, które dostaliśmy, bo zawsze tak robię. Co się cieszę, że jest Nuxe. W ogóle na tej stronie Feelunique ym, też widziałam kalendarz z Nuxa do kupienia. Nux na propsie. To teraz mamy dziewiątkę. I dziewiątka jest już większa. Miejmy nadzieję, że zawartość też, nie tylko opakowanie. Shiseido. Nie wiem, czy dobrze czytam, ale wiem, że jest to taka marka, która jest chociażby w Douglasie. Shiseido Ginza Tokyo Power Infusing Concentrate. Uuu, patrzcie, jak ładnie wygląda. Wygląda tak bardzo ekskluzywnie. E, samo opakowanie jest prześliczne. No, <laughs> prawda? Jest mega. Tak jakby energetyzujący aktywator. W Instagramie wrzucę Wam swoją kosmetyczkę, co zamierzam ze sobą zabrać na wyjazd, więc jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam Was na Instagrama. Także Shiseido, naprawdę jestem zaskoczona, że, że ta, tego typu produkt w tym boksie jest. Bardzo pozytywnie mnie to nastraja na kolejne e, pudełeczka, które będę rozpakowywać. Więc mamy dziesiątkę. Dziesiątka jest w miarę ciężka. O! <laughs> Jest to firma, która też była w, w kalendarzu adwentowym Look Fantastic, bo jest to Living Proof, taki odżywiający krem stylizujący, e, który ma zapobiegać no, takiemu puszeniu się. Powiem Wam, że to mi bardziej odpowiada niż chociażby ten, który był w kalendarzu Look Fantastic, bo tamten był przed stylizacją. Tego typu produkt możliwe, że nawet by się u mnie sprawdził. Muszę oczywiście poczytać, jak się go dokładnie stosuje. Czyli ten produkt stosujemy po umyciu włosów na mokre włosy. Wkładamy od samej nasady aż po końce. Wyszczotkować i stylizować jak zwykle. Ciekawe. Myślę, że na pewno użyję i zobaczę, jak wygładzi. <laughs> Jak wygładzi włosy. Akurat <laughs> taki czarny humor. Kształt trumny.
I w jedenastce mamy coś, co znam, bo jest to Emma Hardie. Ta mini wersja tego balsamu, który miałam z edycji limitowanej Look Fantastic Russian Doll do mycia twarzy. Moringa Cleansing Balm. Powiem wam szczerze, że ja już używam tego balsamu. Używam go rzadziej, chyba muszę się nauczyć go używać, bo jest dosyć taki natłuszczający i chyba trzeba go zmywać potem, nie tylko wycierać tą ściereczką muślinową. W ogóle przepięknie pachnie, tak cytrusowo, ja uwielbiam takie zapachy. Dwunastka jest bardzo lekka, w ogóle wszystkie są lekkie. <laughs> Czy będzie coś dużego? nyx Professional Makeup Soft Matte Metallic Lip Cream, czyli coś do ust o metalicznym wykończeniu. Ciekawa jestem, jak moje usta wyglądały w metalicznym kolorze i kolor jest też dosyć ciemny, czyli niezbyt moje klimaty, aczkolwiek jeżeli ktoś lubi nyxa i używa produkty nyxa, to, to myślę, że będzie zadowolony. Oj, trzynastka już jest cięższa. I w trzynastce jest jakiś krem. Jest to odżywka do włosów z firmy Philip Kingsley. Nawilżająca odżywka dla włosów y, falowanych też, poddanych chemicznym zabiegom. Na pewno jest to bardzo nawilżający produkt, czyli coś dla mnie. I ma bardzo krótki skład, muszę powiedzieć. Gdzieś tam dalej jest hydrolizowana elastyna, więc na pewno jeżeli ktoś nie lubi się z proteinami, to ta odżywka mu się nie sprawdzi. Aczkolwiek yy, raz na jakiś czas oczywiście proteiny też są wskazane. I pojemność jest dosyć spora, bo to jest sześćdziesiąt mililitrów. Zdecydowanie na plus, bo to jest bardzo dobra marka, więc super. Bardzo się cieszę, że coś do włosów takiego odżywczego. Teraz mamy taką mini czternastkę. Kolejny raz E O S. Tradycyjne E O S-y, tak jak ten, już lepiej nawilżają i ja też takie E O S-y posiadam. Nie, nie jest źle. Będę ostatecznie używała na pewno. Piętnastka. Uuu, i tutaj mamy jakiś krem. I mamy krem Eucerin, czyli krem na dzień w pojemności dwudziestu mililitrów z Eucerin. Eucerin to jest ogólnie dobra marka. Miałam swojego czasu produkty z Eucerin i bardzo mi odpowiadały. I znam osoby, które też y, tylko w tej firmie znalazły jakieś swoje takie ulubione kosmetyki, więc bardzo się cieszę, że to jest akurat y, krem do twarzy. I tak patrzę datę ważności, bo od razu mi się rzuciła w oczy. Maj dwa tysiące dwudziesty. To trzeba szybko zużyć. Pielęgnacja jest w zdecydowanej większości tutaj i bardzo dobrze. A te kosmetyki, które są kolorowe, to są takie mech. Wolałabym samą pielęgnację. To jakiś farfocel lata. Zamykamy. Serio? Glittery kojarzą mi się z dzieciństwem. Ja niespecjalnie przepadam za tego typu rzeczami. I akurat jest to firma Barry M. A tutaj jest Glitter Bomb Glitter, Glitter Eyeshadow. Poczytam, bo może ten glitter się nawet utrzymuje na tych powiekach. Bez szału. Maska jest duża, ale też lekka. Wszystko jakieś lekkie. Nie wiem.
<gasps> Patrzcie, jakie słodkie. Tangle Angel Baby. Jest taką formą breloczka, więc można ewentualnie ze sobą nosić jako breloczek i potem czesać tym włosy, tak niekoniecznie. <laughs> Ktoś był bardzo pomysłowy, ale wyobraźcie sobie tym uczesać włosy? Całą głowę? Także taki gadżet po prostu. O, rozerwałam pudełko. To była siedemnastka. O, i osiemnastka już jest cięższa. W końcu coś cięższego. I jest to Rituals, The Ritual of Ayurveda. I jest to balsam do ciała. Indian Rose and Himalaya Honey. Bardzo się cieszę, bo balsamów nigdy za wiele. One się zużywają bardzo szybko. Miejmy nadzieję, że jest naprawdę odżywczy, bo ja mam suchą skórę, więc ja potrzebuję nawilżenia. I to była osiemnastka. Hmm, mamy coś benefitu. To jest tusz do rzęs. Bad Girl. Bad Girl, może Bad Girl. Bang! Powiększająca, nadająca objętość maskara. I rzekomo ma się utrzymywać do trzydziestu sześciu godzin. <laughs> Można w niej spać. W tym momencie tusz do rzęs uratował kolorówkę w tym kalendarzu. To była dziewiętnastka i dwudziestka to jest Mesomask z Filorgi, czyli dokładnie taka sama pojemność, bo piętnaście mililitrów, jak była w kalendarzu Look Fantastic. I jestem bardzo szczęśliwa, bo ja już tą maskę użyłam ze dwa razy, raz po prostu użyłam jako taką maskę, a drugi raz już taką, jako taką maskę na noc i jest świetna, naprawdę. Buzia jest taka rozjaśniona, taka napięta automatycznie i czytałam, że nie tylko ja jestem tego zdania, że ogólnie ta maska się cieszy bardzo dużym powodzeniem, więc cieszę się bardzo, że mam drugą taką pojemność, bo pełnowymiarowy produkt naprawdę dużo kosztuje, a pełnowymiarowy ma pięćdziesiąt mililitrów. Ja nawet czuję, nawet czuję tą maskę przez opakowanie. Naprawdę jestem ciekawa, jaka wyjdzie wartość zawartości. Więc czekajcie do końca. To była dwudziestka. Opakowanie potem mi się na pewno przyda do czegoś. Będę tam kitrała zapasy kosmetyczne. I tutaj mamy puder. Translucent Loose Finishing Powder. Australijskie składniki. Napisane, że jest to transparentny. Jakiś tam kolor ma i nie jestem pewna, czy ten kolor nie jest jakiś minimalnie różowy, ale zobaczcie, jak pięknie wygląda samo opakowanie. Mmm, nie ma tutaj sitka? Tak jakby jakieś sitko było. Ale tutaj jest na wierzchu ten puder. Skoro już jest, to sprawdzimy. No jest miałki. Mi się kojarzy ta tekstura z podkładem mineralnym. Ja jestem pewna, że to będzie dawało ym, ładne wykończenie. Można się przejrzeć i y, zmniejsza. To jest tak jakby jakieś takie lusterko pomniejszające.
Super, można sobie poprawić makijaż przeglądając się w opakowaniu. Przed nami trzy, bo w tym kalendarzu mamy dwadzieścia cztery. I tu mamy coś większego, więc miejmy nadzieję, że zawartość też będzie większa. Jest to tonik. Tonik do twarzy z firmy Ren. Na grupie o beauty boxach dziewczyna szukała kremu z tej firmy, żeby jest świetny. Wobec tego bardzo się cieszę. Ready Steady Glow Daily A H Tonic. Super, bardzo się cieszę. Toników nigdy za wiele. One się zużywają, one idą jak woda. Przedostatnie już pudełeczko, dwudziestka trójka. Jakiś taki mały słoiczek. Skoncentrowane serum. E, takie naprawdę skoncentrowane. Mamy tutaj siedem i pół mililitra. Wygląda bardzo ekskluzywnie. I mamy już Wigilię, dwudziesty czwarty. Wobec tego zakładam, że powinna być tutaj jakaś konkretna zawartość. I sprawdźmy, ja czuję, że jest to cięższe. Zawartość jest bardzo konkretna, bo to jest paletka Huda Beauty Topaz Obsessions Eyeshadow Palette i mamy tutaj dziewięć cieni. I domyślam się, tak już patrząc na tą paletkę, że są to też takie kolory bardziej jesienne. Patrzcie, jak pięknie wyglądają. A! I mamy tutaj różne odcienie złota, te takie połyskujące cienie. I jest tutaj taki bardzo ciemny brąz, więc zdecydowanie, e, można zrobić tą paletką niemal każdy makijaż. Też nie ma innych odcieni aniżeli brązy i, i rudości, ale bardzo cieszy mnie ten miodowy kolor. E, Paletka też jest bardzo dobrej jakości, bardzo solidna. No ja nigdy nie miałam jeszcze produktów z Huda Beauty, a teraz będę miała okazję przetestować. Dobra, wracam już z podsumowaniem. Podliczyłam wszystkie wartości tych produktów w zależności od ich pojemności i można powiedzieć, że zapłaciłam za tego boksa trzysta osiemdziesiąt złotych, a wartość zawartości to jest jakieś tysiąc dwieście złotych, tam bez paru groszy, w zależności od kursu oczywiście euro. Natomiast tysiąc dwieście złotych wychodzi, także około um, trzykrotności ceny tego boksa dostajemy tutaj wewnątrz. Samych produktów kolorowych mamy, czyli siedem z dwudziestu czterech to są produkty kolorowe, kosmetyczne, z czego e, trzech na pewno nie będę używała, plus te, plus szczotka też raczej nie, wobec tego można powiedzieć, że czterech produktów tak niekoniecznie będę używała z dwudziestu czterech, czyli dwadzieścia pozostałe zdecydowanie tak. Rzęsy, okej, na pewno się użyje prędzej czy później, natomiast pozostałe produkty to są produkty pielęgnacyjne i ta pielęgnacja mnie niezmiernie cieszy, bo są to produkty, których zdecydowanie będę używała i są to bardzo dobre marki, więc z tym większą ochotą przetestuję te marki, których jeszcze nie miałam okazji używać, ale je znam, kojarzę, więc można powiedzieć, że ten kalendarz jest ym, Pozytywnym zaskoczeniem, naprawdę. No zdecydowanie wygrywa e, wigilijna szufladka, bo jest to Huda Beauty. E, reszta naprawdę na bardzo duży plus. No i wartość mamy wewnątrz tysiąc dwieście. Fakt, że nie przebije to kalendarza adwentowego Look Fantastic, bo tam mieliśmy wartość dwa tysiące sto osiemdziesiąt dwa złote za jakieś tam trzysta, trzysta osiemdziesiąt można powiedzieć, bez zniżki dla subskrybentów. Wiecie, to teraz porównując każdy kalendarz do Look Fantastic, to mogłoby wyjść, że nie znajdziemy kalendarza, który mu dorówna. No ale nie, nie chodzi tutaj o porównywanie, a o samo zestawienie, podsumowanie. Ja jestem bardzo zadowolona z tego kalendarza. Dajcie znać, czy ta zawartość Wam by odpowiadała i czy ewentualnie zastanawiacie się nad zakupem takiego kalendarza. Wszystkie linki oczywiście dam Wam pod spodem, żebyście sobie obejrzeli tą stronę. Też są różne produkty, w tym The Ordinary, które, które sobie zamówiłam. Macie tam naprawdę mnóstwo marek, warto sobie przejrzeć. Przesyłka darmowa powyżej dziewięćdziesięciu, a tak to i tak nie jest droga. Dobra, to przejdziemy teraz już do losowania, bo wiem, że część z Was na to czeka. Dobra, wobec tego e, wrzucam, pozaginam, wrzucę do, do kotła i będziemy losować. Dobra, także robimy losowanie. Tutaj jest mniej tych karteczek, więc nie powinno być tak ciężko. Dobra, mam jedną karteczkę i jest to subskrybent Look Fantastic i jest to, myślę, że na pewno się ucieszy, bo kojarzę, yy, kojarzę Monikę. Jest to Monika Furtek. Yy, Monika, nie wiem, czy będzie widać, bo nie mam autofokusa. Także yy, Monika, yy, wygrywasz jako subskrybent boxa. Tak jak też wspominałam, subskrybenci biorą udział w też drugim losowaniu, wobec tego ja nie wyjmuję tych karteczek z wewnątrz, tylko dorzucę. Taką. Ale by było co, jakby ta sama osoba wygrała. Tak, what? <laughs> A wtedy jedna przesyłka. <laughs> Dwa boksy idą do jednej osoby. Dobra, to teraz tak, żeby nie było wątpliwości. Dobra, niech będzie to. I to jest Patryk Natalia Błaż. Więc nie wiem, czy Patryk, czy Natalia wygrali, czy wspólnie. Nie ma tam żadnych kosmetyków męskich, aczkolwiek myślę, że Natalia się ucieszy. Ta osoba też wygrywa kod zniżkowy na kalendarz adwentowy, więc śmiało będzie mogła sobie zamówić, jeżeli chce oczywiście. Jeżeli nie, śmiało może przekazać komuś innemu. No i cóż, to by było na tyle. Kalendarz mamy rozpakowany, losowanie odbyło się. Dajcie znać, czy zawartość kalendarza Wam się podobała, czy nie. Czy sami ewentualnie na taki kalendarz byście się zdecydowali. Jeżeli ten filmik Wam się podobał, to dajcie koniecznie łapkę w górę. Jeżeli nie subskrybujecie, to zapraszam Was do tego. Także zapraszam Was na mojego Instagrama, bo tam będę z urlopu chociażby starała się wrzucać jakieś relacje. No i na mojego Facebooka, bo tam też um, wrzucam za każdym razem post, jakieś bieżące informacje, chociażby właśnie o rozdaniu, e, więc też Was serdecznie do tego zapraszam. A i dajcie znać, czy chcecie kolejne unboxingi, bo takie też się szykują, tylko muszę wrócić z urlopu, będę miała lekkie opóźnienie. Natomiast już wiem, jakie rzeczy będą w moim posiadaniu. Serdecznie Wam za dzisiaj dziękuję i do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!